Zespół Szkół numer siedem również przygotowuje się do świąt Bożego Narodzenia. dwudziestego drugiego grudnia w szkole z osiedla Zwycięstwa odbyło się świąteczne kolędowanie. Uczniowie gimnazjum prezentowali na forum całej szkoły kolendy. Jak mówili organizatorzy, tego dnia rywalizacja między klasami nie miała znaczenia. Liczyła się dobra zabawa i bożonarodzeniowa atmosfera.
Święta gwiazdkowe są zawsze bardzo mocno przeżywane przed imprezą, czyli wspólnym kolędowaniem, gdzie śpiewa cała szkoła. Każda klasa wylosowała kolendę, którą przedstawia. Były przedstawiane również jasełka w wykonaniu uczniów naszego gimnazjum. Także myślę, że wejście w święta będą bardzo uroczyste i wprowadzą wszystkich w ten wspaniały, świąteczny nastrój.
Zdaniem Alicji Czwojdrak, nauczycielki w zespole szkół numer siedem, takie wydarzenia są niezwykle ważne dla społeczności szkolnej.
Myślę, że są potrzebne, bo one integrują młodzież. Niektórzy uważają, że jest to niepotrzebne, bo po co te święta, tak jak padły słowa w jasełkach, że młodzież nie rozumie tych świąt, że nagle w tym jednym, jedynym dniu wszyscy są dla siebie mili, a następnego dnia już zapominają o tych obietnicach i życzeniach, ale tak w głębi serca myślę, że oni jednak są wrażliwymi ludźmi.
Ja jako katechetka mogę powiedzieć, że i próby, i wszystko na lekcjach religii razem z młodzieżą robiliśmy, także naprawdę oni się w to bardzo, bardzo zaangażowali. Przede wszystkim na lekcjach religii my tutaj jesteśmy też zobowiązani razem z moją koleżanką, no, mówić im o tych naszych tradycjach bożonarodzeniowych i właściwie na lekcjach bardzo często o tym mówimy i dzielimy się razem z młodzieżą, jak oni przeżywają święta właśnie Bożego Narodzenia.
Tego dnia w zespole szkół numer siedem nie śpiewano wyłącznie kolęd. W winogradzkiej placówce odbyły się także jasełka.
Dzieci w tym swoim przedstawieniu jasełkowym próbowały zachęcić wszystkich innych do tego, żeby się zatrzymali na chwilę, żeby nie pędzili, nie tylko robili zakupy, nie tylko tak bardzo konsumpcyjnie podchodzili do świąt, ale żeby też było troszeczkę refleksji w tym. Były te jasełka oczywiście naznaczone jakąś tam świętością, bo, bo po to one są, natomiast dużo było takiego ludzkiego elementu po to, żeby się zastanowić, żeby być bliżej siebie, żeby było rodzinnie, ciepło i dobrze.
Każda z klas miała czas na to, aby do poniedziałkowego występu odpowiednio się przygotować. Prezentacja przed tak dużą publiką mogła wywołać tremę.
Dostałyśmy kartki do losowań. Każda klasa wylosowała daną kolendę i dzisiaj prezentowaliśmy.
I wasz, wasza klasa jaką kolendę wylosowała?
E, Pójdźmy wszyscy do stajenki.
A jeśli chodzi o takie właśnie wydarzenia jak dzisiaj, kolędowanie, to co wam daje?
Myślę, że nas wszystkich integruje y, z, razem y, to śpiewanie no, sprawia, że jest taki wesoły, świąteczny nastrój.
A tutaj rywalizujecie, czy dobrze się bawicie? Jak ty to odbierasz?
Sądzę, że to jest odbierane przez wszystkich uczniów jako dobra zabawa i wprowadzenie do świątecznego nastroju.
Świąteczne kolędowanie w zespole szkół numer siedem spełniło dwie ważne funkcje. Było doskonałą zabawą dla uczniów i nauczycieli, a także ukłonem w stronę tradycyjnego podchodzenia do świąt Bożego Narodzenia.